A, już nagrywa. Dobra, jestem z powrotem w aucie. Troszkę go musiałem schłodzić. No i tak, teraz wezmę, zrobię tak jak poprzednim, nawet tam widzę moje ślady są. W miejscu stoję, nie? Dam w jedynkę, rozpędzę i później wrzucę w dwójkę. Też będę w miejscu stał, tylko trzeba to bardzo szybko i bardzo gwałtownie wrzucić od razu w dwójkę, żeby po prostu koła się nie zwolniły za dużo, nie? No i później mogę delikatnie wpuszczać hamulec. No i zobaczymy, ile będzie na liczniku, jak będziemy stali w miejscu, nie? No i później pojadę troszkę dalej i już. Dobra, zaczynamy. Okej. Zaraz. Okej. Gotowy? Jedziemy. Troszkę mi się nie udało, zaraz. Spróbujemy jeszcze raz. <laughs> Troszkę dymeczku jest. No widziałeś na liczniku, ile było, mam nadzieję, zaraz sprawdzę. Kurczę, ale dymu. Muszę troszkę dalej odjechać. Ja cię pinkole. Fuu, dymu. No tak, jak się stoi w miejscu, nie, a opony jadą 120, no to wiadomo, że troszeczkę dymeczku będzie. Dobra. A, zaraz zademonstruję Ci jego przyspieszenie, póki jeszcze jestem. Dobra, gotowy? Zaraz tak dam. Okej, jedziemy. Muszę hamować. Brakuje drogi. Dobra, pojedziemy gdzieś dalej, gdzie mam troszeczkę więcej drogi, to troszeczkę go rozpędzimy, nie? Bo tutaj to małe uliczki takie. No tutaj są same zakłady i tak dalej, ale widzę, że tutaj troszeczkę ludzie jeszcze w niedzielę pracują, niektórzy. Nie wiem, czy pracują, czy po prostu przychodzą, żeby swoje rzeczy pozałatwiać. No ale ładny budynek. Dobra. Dobra, to na razie wyłączam i później włączę z powrotem, jak znajdę jakąś dłuższą drogę i troszeczkę go rozpędzimy, dobra?